Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie, moi drodzy. Witamy, witamy ponownie z Byczkiem, moi drodzy. Dokładnie, kolejny odcinek, a dzisiaj będzie moim zdaniem bardzo ciekawy odcinek, bo z nami jest oczywiście przede wszystkim byk. Pamiętajcie, wbić na jego kanał, jest w opisie oraz karcie, dlatego subskrybujcie oczywiście kanał Byka. To, moi drodzy, dzisiaj robimy, bo dzisiaj jest bardzo fajny film. Dzisiaj reagujemy na kanał, chyba znacie taki kanał, gdzie budują w jakiejś dżungli, w lasach jakieś dziwne domy, ukryte domy, jakieś baseny i tak dalej. Pewnie znacie, bo to się wyświetla zawsze na głównej. Ich kanał macie w opisie. Jeżeli chcecie następny odcinek z Bykiem, no to po prostu zostawcie 5000 łapek do góry. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, dlatego subskrybujcie, łapeczka do góry. Lecimy z odcinkiem, byku. Lecisz?
Nie.
Okej. Ale w ogóle, moi drodzy, to jest raczej fake, bo wiesz, tu jest strasznie dużo cięć. I oni tak naprawdę nie budują tego tymi kijami, tylko chwilę pokopią kijami, a potem sobie, wiecie, ogarniają łopatą albo czymś. Bo <laughs> taką dziurę wykopać w kilka dni to, albo nawet nie, no to jest niemożliwe. Jeszcze taką równą, nie?
No chyba, że serio.
Ciekawe co tu zrobią w ogóle.
Wow! Stolik, półkę zrobił jakąś.
<clears throat> To już powoli się tworzy jakiś, nie wiem, jakiś tunel jak w Indiana Jones. <laughs> Nie wiem, czy mi się z tym kojarzyło.
Wiesz, co mi to przypomina?
No.
No właśnie jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę.
Ale to wygląda jak taki tunel z jakiegoś Indiana Jones, nie?
No trochę tak.
Pa! I tu będą jakieś takie lampiony, tu będzie woda i będzie taki tunel. Pa, chłop tam wbił do środka.
Pa!
<laughs> Co to jakiś I to wyglądają jak jakieś trumny, nie?
Chłop na barana! Wygląda jak grobowiec trochę.
No właśnie grobowiec, ja mówię trumny.
Trudny.
Jak taki grobowiec. Co to będzie przejście do następnego pokoju?
Ale wiesz, co mi nie pasuje, że ci operatorzy kamer, którzy to nagrywają, to im nie pomogą, tylko patrzą się w kamerę zamiast im pomóc. Nieprzyjemnie.
To teraz jakimiś bambusami widzę, że owijają.
Ło, kule, jako dratwa ten.
Aha, że oni chcą oddzielić dirta? Dirta chcą oddzielić od podłoża, tak? Że będą chodzić po tych chyba bambusach. I to jest bambus.
Ale tak, jakieś drewno. Ale mówię, jakiś dach pewnie robią.
A nie, oni to na tym robią! Aha, żeby, no, bo ukryte domy, moi drodzy, właśnie to są dlatego ukryte domy. <laughs>
Ale w taki poziom nuba to już dawno nie widziałem, żeby dom z dirtu i drewna budować.
Nie, to jest dom z bambusa i dirtu.
I dirtu, no.
O, tu już jakieś okna.
Guliki jakieś takie.
Jakieś, ale takie okna.
Nie wygląda jak gulik trochę.
A ja, gdzie tu jest zejście do tego w ogóle?
Pewnie tu będzie teraz chyba drabinka robi.
A, robią podpory teraz. Takimi wielkimi palami, kijkami, no, <laughs> kijkami.
Kijkami. Taki patyczą chce.
I przykrywają to liście. A, no bo to jest ukryty dom, oczywiście, tak jak mówię.
Nie no i oczywiście to jest super, że ukrywają dom liściami na jakiejś pustyni. To jest super w ogóle pomysł, na pewno nie będzie widoczny.
To nie jest na pustyni, to jest w lesie, tylko tu jest akurat dużo ziemi.
Aha.
A to co, taki stolik?
Albo drabinka. No drabinka.
O, i więcej, więcej tych liści dają teraz.
Co oni tam noszą?
Jakiś...
Jakieś kamulce. Ryb!
Czemu oni tam to wrzucają?
Tam poszły.
A tam już jakieś świeczki. No, wiedziałem, że jakieś świeczki, bo na miniaturce to było. Jakieś świeczki tam już dali, co jest?
Nastrojowo, wiesz.
Świece, przepraszam, świeczki, świece.
Pa jak kopie dzik. Pa, ten rozbija.
Bo...
Co to jest? Jakiś cement będą z tego robić?
Albo robią jakieś podłoże inne.
Tam będzie woda, stary.
No to po co im kamienie na dnie?
To będzie basen.
Po co im kamienie na dnie?
No bo przecież woda będzie wsiąkać się w ziemię, nie?
No to co im da to, że zmętnią ją <laughs> pyłkiem?
No, że będą jakoś oklejać, mi się wydaje, te ściany, żeby woda nie uciekała.
A ja, bo to jest jakaś glina, patrz, to ma inny kolor.
No i wodą będą to ten i będzie ten uklepywany na... O, widzisz, wodę mają.
No.
O!
Pachowy tatar i jajko w środku.
Wiedziałem. <laughs> Co?
Tak się tatar zawsze robi.
I patrz, i oni teraz będą właśnie... Poczekaj.
Mieszaj, mieszaj, chłopie, mieszaj.
No będzie mieszał teraz. O. I widzisz taki cement. Domowy cement zrobili, co jest?
Cemont.
Cement.
<laughs> Cemont.
<laughs> Cement. Domowy cement.
A wygląda to jak pyszne ciasto na pizzę.
I będą to na ścianie, na 200% po prostu będą tak... O, widzisz? Już smaruję ścianę tym. O, ale on to będzie długo robił, Boże.
Rozumiem cięcie.
Jak oni to przykryli już?
Ej, lol, tego nie widać.
Jakie to jest ukryte, ale gdzie tu jest te wejście?
No to gdzie on wchodzi?
Aha, tu jest drabinka chyba.
Masz, no, guliki masz takie porobione.
Tu jest Aha, dobra. Ta i będą napełniać na pewno tymi dzbanami całą wodę do... Nie, to jest niemożliwe.
No ale to jest przecież bez sensu. Zamiast zrobić nieskończone źródełko jak w Minecrafcie, dwie kostki postawić i mają, a tak to co, no.
No, na pewno będą chodzić. Mhm. Szlafem to wlewają i tyle.
Cysterna przyjechała, nie? Z benzyną.
No ale kreatywny pomysł na kanał, nie?
Tak, to trzeba im przyznać, że nikt jeszcze takiego czegoś nie robił. Dziurek.
Aha, idą i to wlewają do tych dziur. Ile tam już jest niby wody? No, no dobra, no. Dzbankami, które mają ile?
Pierwsze dwa dzbanki, nie? Pa ile wody.
Z 5 litrów mają te dzbany max. 5, 5, 6.
A jaka czyściutka woda.
Tak jak baniak wody. I wlewają, no dobra.
Jak z basenu.
Beka. Ta, no tyle wody tam już jest, nie?
Ci to mają talent, nie?
Ale mega ładnie tam jest. A jaka czysta woda?
No już nie, <laughs> oj, oj.
No dobra, bo jest ten...
A nie, to są bąbelki.
Ale jaka czysta woda, stary.
No czyściutka praktycznie.
To jest z jakiegoś tego... Z rzeki chyba.
Jakiś pewnie rzeka z filtrem takim, wiesz, jak te butelki Daffy.
<laughs> Rzeka z filtrem. Pa, wchodzą tam, jak tam będzie w środku? Jakbym wskoczył tam na kepę, albo na salto jakieś, ja pierdzielę. Widzisz, i tu jest cement i to teraz woda po prostu nie wsiąka do tego piasku, czy ziemi, jak to nazwać.
Masz rację. Państwo pływają, nie?
Darmowy basen sobie zrobili w ogóle. A i moi drodzy, na moim kanale będą za niedługo w ogóle filmy właśnie z basenem, to już totalnie hit, nie?
Super rzecz.
Moi drodzy...
Nie gadaj, że oni to wykopali, no.
<laughs> No, nie, to jest niemożliwe akurat, że...
Przecież by to się załamało.
No to jest zrobione, stare, jakimiś nawet koparkami, nie wiem.
Parkami.
Ale taką dziurę, to jest dziura na 3 metry. Ale ciekawe, co teraz, co tym razem tworzą.
Ryb. No to nie wiem jeszcze co.
No to też jakiś ukryty dom.
Nie pamiętam, co to było.
To znowu taki ukryty, no bo to ukryte domy teraz mamy, nie? O i znowu taki sam tip mają, że robią dziurę.
Nej.
Jest identyczne teraz. I co, i tu też będzie woda? O, jaki leżak tam zrobili.
Bardziej wygląda jak ten.
Ale teraz dekorują normalnie. I znowu tyle wody jest.
Nie, ale teraz podlewa, wiesz, ogródek na górze.
Znowu wodę wlewają?
No tak.
Oczywiście, oni zawsze wszędzie baseny robią.
Tam się pali jakiś płomień.
To jest właśnie jakiś grill czy coś.
Ale znowu jak to ukryli?
Pa, i też tego nie widać.
Przecież to było tyle liści, nagle przykryli to gruzem. Czy gruzem?
Gruz.
Ziemią. <laughs> Gruzem.
Fajny gruz.
Oj, znowu robią cement. I to samo, identycznie robią.
Chyba tak.
Znowu zalewają.
Tylko że jak im te liście tam zgniją i będzie śmierdzieć.
Ale to jest idealny ten sam design, nie?
Nie wiem, że on teraz wyjdzie i pójdą zaś po wodę.
Oj, znowu jest tyle wody. Na pewno tymi dzbankami to. Oni te filmy wrzucają, nie wiem, chyba co tydzień? I to jest niemożliwe, że mnie to jest...
Ja bym się śmiał, gdyby się okazało, że to jest serio prawdziwe, nie? To by było dla mnie po prostu szok życia.
Nie, co ty. To chłopy by życia nie mieli, cały dzień by robili. <laughs> Nie ma szans. Kości by im popękały.
Ten zawieszony kanał, bo trzeba na urlop jechać, nie?
No ale fajne takie domki se robią.
Fajne, no mieszkałbym w takie na pewno. Mieć domek w basenie.
Znowu ta sama kamera. I znowu se pływa, nie?
A tu jak cieniusie, pa, tu nie przypłynie przecież.
I to jest tylko chyba wyjście po prostu na ten leżak taki. Niby leżak.
Możliwe, no. Tak mętną woda.
Ale mega to wygląda. O, tu już mamy domek budowany. To już nie będzie chyba tym razem w ziemi, tylko...
Już nie będzie zalewane.
No, już w końcu będzie dom jakiś. Dobra, to będziecie...
Wow. Ale kloce.
Takie drzewa są?
A pa, ma narzędzie.
To wygląda jak taka kora jak bambusa. <laughs> Taki kolor.
Ale co to jest jakieś... Nie, to nie jest brzoza. Pajak kopę, pajak i dzikus.
I co teraz? Ja i te pale tam będzie dawał.
Co to będzie, to palę. A wejście!
Boże, jaki fort jak w Minecrafcie. To jest Minecraft w prawdziwym życiu. To kolejny domek będzie taki. Ale to jest epickie. No na pewno zbudowali to oczywiście w kilka dni. Na 200% tymi patykami i maczetami.
No, przecież by oni padli z wycieńczenia, jakby tak codziennie budowali sobie. Chyba że to nie jest tak trudne, jak się wydaje.
Ale jest zarąbiste. Wszystko tu jest tak.
No, żebym się chciał tam pomieszkać.
Normalnie bym chciał spędzić 24 godziny i taki film nagrać. <laughs> Fajne by to było.
Można w sumie kiedyś coś takiego zrobić.
Kurde, jak to wygląda! A tam jest słoma chyba na tym dachu, nie?
No jakaś taka trawusia.
Ja pitole.
Ja myślałem, gdyby teraz mu się to nagle podpaliło, czy coś takiego.
Ja bym był smutny wtedy, byku.
Ale tam smutek.
Tyle czasu robili to, byk.
Pac.
<laughs> Efekt dźwiękowy by byku.
<laughs>
To było idealne. O, jeszcze płot zrobili.
Powiedzieć, no.
I znowu po wodę chodzą z dzbanami.
O. Ale to nie jest teraz jakiś koszyk.
Nie, to jest jakiś koszyk, już się myślałem, że znowu dzban.
Może będzie owoce płukał na obiad. O, owoce mówiłem, bo to nie są jakieś, nie wiem.
A to nie banan, ale to wygląda tak z góry, no nie wiem, taki...
Taka pietruszka trochę, nie wiem.
Co to jest za owoc jakiś?
Nie wiem, wygląda jak zielona pietruszka.
Albo on po prostu zieleń chce tylko. Może on nie chce ten...
Może to jest jakaś tam trawusia, żeby to pokryć.
Może kwiatki po prostu chce zasiać. Co to jest?
Pokaj on idzie, zamiast chodnikiem kulturalnie iść, tam się jakiś tam, nie wiem.
Nie wiem, co to jest za typ w ogóle.
Co jest? Paj coś zabiera znowu, jakąś zieleń.
A ogródek se zrobił.
Ogródek i basen.
Ale słodycz.
Ja. Pa, jak to się tutaj pięknie wbija. Nie dość, że to jest, bo to jest domek i ten basen jeszcze będzie nad tym.
Ej, aż miło w takim miejscu mieszkać.
Że, wiesz co mnie dziwi, że to się nie, jak tą wodę naleje, bo to będzie ciężkie, nie?
Mhm. Mnie ciekawi, wiesz co bardziej?
To się nie załamie to?
No właśnie mnie bardziej ciekawi, jak to jest, że woda nie... Aha, nie, bo dobra, bo jest glina, to nie przesiąknie.
Znowu dzbany.
Ale na przykład jak on wymienia wodę z tego?
No nie wymienia, to jest tylko na odcinek już olewa ten domek.
Żeby na przykład zrobić czystą. A, może no. Potem go podpalałem, jest takie...
Jak w Minecraft. Pa, no na pewno będzie to...
No doceń, ten chodzi sam.
Ile on by to napełniał, powiedz mi.
Nie wiem, tak kilka godzin na pewno by musiał truptać. O, widzisz.
Już jest!
3 napełnienia!
Oczywiście, 3 napełnienia.
Musiał bambus nasiąknąć.
A i on zaraz wskoczy jeszcze do tej wody.
Ej, ale bym chciał w tym mieszkać, nie?
Ale to jest mega.
Totalnie bym chciał. O, patrz, pali się już.
Jeszcze... <laughs> Pali się już.
Mówiłem! Pult.
I tak śmiesznie wskakują do tej wody. Oj, kolejne dziuple, moi drodzy. Ostatni filmik oglądamy już teraz. Ostatni budynek tak jakby. I to jest kolejny raz ukryta chata pod ziemią. W podziemiach.
Że ich ręce nie bolą od tego.
Chyba koparki bolą koła.
<laughs> Koło śmiechu.
Tak. Nie wytrzymam. No, na pewno wszystko by tak idealnie robili, nie?
Jestem ciekawy, musiał spróbować tak.
Patykami budować taką chatę.
No.
Ile by... I powiedz mi, ile by kopali nawet taką półeczkę?
Moje marzenie. Wiesz co, mi się wydaje, że i tak to jest szybsze niż na przykład wzięcie kredytu hipotecznego na mieszkanie i go spłacanie.
Jezus! Trzy pokoje... Nie, dwa pokoje i schody tam są.
<laughs> Nie. Mm.
Jezus, jakie to jest wielkie.
Dalej taka kawalerka trochę.
<laughs> Wszystko wymieniasz jako kawalerka.
<laughs> No i no, zbudują, nie wiem, 5 pokoi, 2 kuchnie i 3 łazienki, to będzie już nie kawalerka.
Masz rację, byku.
Dziękuję.
Masz rację. O i znowu przykrywają to tymi patyczkami.
Patykami.
I pewnie znowu liśćmi, ziemią i przykryją to wszystko i będzie... Skąd by wzięli... Skąd oni mają takie równe patyki wszystkie? Skąd oni to biorą?
Nie wiem, pewnie z Castoramy czy coś.
<laughs> Chciałem powiedzieć. Z Castoramy.
<laughs>
O, mówiłem, że liśćmi to będą kryć. Oj, ziemią. Ja już znam ich technikę w ogóle budowania. Byku, już za niedługo nagrywamy dla was odcinek, gdzie będziemy budować też taki domek.
Jedziemy do Afryki, do dżungli, będziemy żyć na robakach i owocach.
<laughs> Ja pierdzielę, no. Kolej oni już piątą chatę budują.
Ale tej serio nie widać.
I oni co sobie jeszcze będą tak otwierać.
Fajne! I no jeszcze widoczne mocno.
To jest stary do igrzysk śmierci taka chata, dobra.
Jakąś kupę słonia przyniósł, patrz.
O fuj, nawet ty skojarzyłeś mi o ja.
Z jakimiś choinkami to jest w środku.
Ale oni to teraz krują. Słoik.
Krują, no krują to. Dokładnie.
Już nie umiem się wysłowić. Z choinkami w środku krują to.
Krują.
Znowu po dżungli. Patrz, patrz, polują na niedźwiedzia.
Albo jakiegoś węża wezmą, żeby mieć sznurek do otwierania tego, nie?
Jezus.
Pa, leżą se na patyku.
Jeden gość leży, drugi pracuje cały czas.
Dobra, cicho.
Za niego.
Pa. Zobaczyli cię, byku.
Ej, a ten jakiś Mongoł.
Byku, uciekaj, zobaczyli cię.
Są jakieś Mongoły chyba, Mongołowie. Takie oczy mają jak Mongołowie. Patrz, dalej śpi.
<laughs> Co jest nie tak?
Już wiem, co robię między nagraniami. A to co jest?
Co to za... To jest nietoperz?
Jakiś krab?
Co to jest za zwierzę?
Nie wiem, jakiś kot może.
Jakiś ptak. Jak kot w dżungli. No, pokażcie chatę, tu jest.
Patrz, ptaka mają!
Tu jest otwarta. Po, co tam ja? Ale to jest...
O, patrz, ptaka mają na kijku.
O Boże.
Biedny ptak, ja bym tak nie umiał.
Stary, ale to wygląda... W środku wygląda jak w jakimś horrorze, jak w takim piekle.
Trochę, no.
To nie jak w saunie, sorry.
Ej, ale przecież to jest niebezpieczne, bo się to może podpalić, w sensie, albo zadusić ich tam. Patrz, przez gardło mu przeszł patyk.
O, już mi gardło zabolało.
O, wow, biedny kurczak. Patrz, jeszcze mu podkradli kurczaka. Ale zbuje. A ten cep nawet o tym nie wie.
<laughs> Jest.
Jaki gorzuł.
Jak go zdisował. Dobra widzowie, dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
Surprise!
Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Z bykiem jest wszystko śmieszne. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, pół miliona do końca wakacji. Może jest to do zrobienia. Subskrybujcie byczka, mnie i wbijajcie na nasze kanały. Oraz zostawcie łapeczkę, 5000 lajków, będzie następny odcineczek z bykiem. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, siema, elo. Odcinki oczywiście, które dzisiaj oglądaliście, macie w opisie. Siemano!
Elo!